Gramy w Robloxa. Dobra, pogramy w Minecrafta. O, może podam wam IP na Wojanowice. Gdzie to te Wojanowice tutaj? Edytuj. I to jest wojanowice.pl, bo Wojanowice zmieniły IP od wojanowicemc.pl na wojanowice.pl. Ej. Czy ja zły serwer? Halo? No przepraszam was, widzę, nie ma internetu, no to tak to jest czasami. Fab Serwerian. Dobra, zagram w Roblox. Mam sobie Brookhaven. Gdzie jest Brookhaven? A co jeśli poszukamy konto Mr. Brookhavena? A, znaczy ja sprawdzam już konto Mr. Brookhavena, no ale chciałam wam coś pokazać. Witam, witam wszystkich! No, także sprawdzamy. Chodzi to jak nie wiem co. No bo nie ma internetu, widzowie. Jakby coś, to piszcie mi w komentarzach, czy tam na czacie, ale chyba nie wyłączony, bo to jest ochrona dla niepełnoletnich. Także możecie mi pisać ten. Możecie mi pisać no, możecie mi pisać, czy się wyłączyło, ale może od karty graficznej tutaj taka mi przyjdzie wiadomość. Chyba mi przyjdzie. No. Na szczęście jeszcze nagrywa. Serio, widzowie? Na YouTubie nie ma internetu. I dlaczego jak nie ma... Dobra, nie wiem, widzowie. Nie ma dostępu, nie ma sieci, nie można nigdzie na żaden serwer. Minecraft. Nie wiem. No, co ja mam poradzić, no. By chętnie dla was nagrał jeszcze. Ale ja już chyba z kilka ich nagrał.
Czekajcie, ja...
Coraz większe napięcie w pracy jest u tych niezaszczepionych.
No, teraz jak mają, ten mają prawo skazać tego.
No właśnie, coś ja nie wiem, o co w tym chodzi.
No coś tam, że jak ktoś jest niezaszczepiony, to ten może go.
I kogo, no.
Przepraszam, widzowie, zaraz wracam.
Było.
Dobrze, sorry, widzę, ja muszę już skończyć, także nara. Poczekajcie, muszę sobie to łączyć A, Z.